Jeszcze raz witam Państwa bardzo serdecznie. Panowie komendanci, pani poseł, panie starosto, panie prezydencie, pani dyrektor, pani prokurator, panie prezesie sądu, wszyscy zacni włodarze, przedstawiciele samorządów, drodzy zaprzyjaźnieni szefowie służb mundurowych, przedstawiciele związków zawodowych, wszyscy szanowni zaproszeni goście i wreszcie szanowna kadro kierownicza, drogie koleżanki, koledzy, policjanci, pracownicy cywilni. Mam ogromną przyjemność uczestniczyć w tej odprawie służbowej i odnosząc się do prezentacji, świetnie nam zreferowanej przez pana komendanta, to tylko w kilku słowach do tych takich trzech głównych pionów się odniosę i zaczynając od tego pionu komendanckiego połączonego z logistycznym, to tak, jeśli chodzi o tą dyscyplinę służbową, to naprawdę te liczby są niewielkie. Niewielkie też w porównaniu z tym, że cały czas trapią nas problemy wakatowe. No i jest to zrozumiałe, że często, drogie koleżanki i koledzy, musicie pracować za dwoje. A kiedy się pracuje bardzo dynamicznie, kiedy się pracuje z dużym obciążeniem, to nie trudno o potknięcia. A wy tych potknięć naprawdę unikacie skutecznie i te drobne jakieś takie sytuacje negatywne, to jest, można powiedzieć, kropla w morzu. Naprawdę gratuluję tej wysokiej dyscypliny służbowej. Panie komendancie, na Pana ręce też te gratulacje składam. I bardzo za to dziękuję. Jeśli chodzi o y, obszar związany z wakatami, ja bardzo dziękuję za słowa pani poseł, które tutaj już wybrzmiały. Y, oczywiście y, wszelkie prace naszych, krótko mówiąc, włodarzy państwa, ale też wasz udział, drogie koleżanki i koledzy, w tym, aby promować mundur, krótko mówiąc, te wszystkie wyjścia do społeczności z różnego typu prelekcjami, eventami, które z jednej strony mają taki kierunek, aby uświadamiać o zagrożeniach, które są dzisiaj realne i które dotykają mieszkańców całej Polski, ale też przy okazji właśnie omawiania tych zagrożeń, promowanie munduru polskiego policjanta no, powoduje, że faktycznie mamy zdecydowany wzrost chętnych do naszej służby. W chwili obecnej mamy ponad, w garnizonie śląskim ponad dwa tysiące siedemset podań, które będą, krótko mówiąc, w obróbce naszych tutaj wydziałów doboru, czy też Wydziału Doboru i komórek w nim funkcjonujących, więc jest potencjał, aby właśnie z tych ponad dwa tysiące siedemset podań wybrać te najlepsze kandydatury i, i dalej, krótko mówiąc, poprowadzić w stosunku do nich rekrutację. I tak jeszcze w nawiązaniu do tych wakatów, żeby trochę tutaj więcej optymizmu jeszcze, szczególnie tutaj do koleżanek i kolegów, tak, natchnąć tym optymizmem. W zeszłym roku do końca lutego pożegnaliśmy osiemset funkcjonariuszy.
Przyjęliśmy rok poprzedni pięćset pięćdziesięciu do służby. Teraz mamy sytuację taką, że do końca lutego odchodzi nam niespełna dwieście, a przyjęliśmy ponad siedemset. Więc mamy po tych dwóch, praktycznie trzech latach, że tak powiem, odwrócony, odwróconą tendencję, odwrócony trend. Więcej przyjmujemy niż nam odchodzi. Więc zaczniemy w końcu odrabiać straty, z czego się oczywiście bardzo cieszę i też chcę Wam to zakomunikować, abyście spokojnie w ten nowy rok weszli, że w końcu to wsparcie również do tej jednostki trafi i będziecie, krótko mówiąc, mieli łatwiej w służbie, łatwiej będziecie mogli wykonywać swoje obowiązki. Obszar logistyczny. Drodzy Państwo, samorządowcy, na ręce Pana Starosty, Pana Prezydenta, wójtów, burmistrzów składam naprawdę ogromne podziękowania. Jestem pod ogromnym wrażeniem Waszego wsparcia, jakie udzielacie tutaj komendzie w Raciborzu. Sam Wasz udział w tej odprawie świadczy o tym, że jesteście bardzo przyjaźnie nastawieni do tej komendy, do funkcjonariuszy pełniących służbę, ale przede wszystkim, co najważniejsze, rozumiecie potrzebę jak gdyby wspólnego kapitału na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców powiatu raciborskiego. No cóż tutaj więcej powiedzieć. Dobrze wyposażony funkcjonariusz, dobrze umundurowany, to funkcjonariusz sprawny, funkcjonariusz skuteczny, funkcjonariusz, który w sposób bezpieczny wykonuje swoje obowiązki. Jeżeli będzie w ten sposób bezpieczny mógł wykonywać obowiązki, to uwierzcie mi, że nie raz z narażeniem właśnie życia i zdrowia będzie te obowiązki wykonywał. Za to naprawdę bardzo Państwu tutaj dziękuję i też do tych podziękowań Pana Komendanta się przyłączam. Jeśli chodzi o pion kryminalny, Panie Komendancie, mnie się nie znudziło, że jest Pan ciągle na tych pierwszych czołowych miejscach, że tak powiem, na tym pudle. No cóż, to jest Wasza świetna robota, drogie koleżanki i koledzy. Tutaj oczywiście Pan Komendant, ja miałem tą niezwykłą przyjemność ileś tam lat do tyłu w jednej jednostce terenowej z Panem Komendantem służyć. Jakoś tak się układa, że ciągle gdzieś jestem jego przełożonym, chociaż różnie może być w tej służbie i, i z pełną pokorą przyjmuję wszystko, ale muszę powiedzieć, że Pan Komendant zawsze się wyróżniał jako funkcjonariusz jeszcze na stanowisku wykonawczym, jako operacyjniak. Świetnie sobie radził w zwalczaniu przestępczości. Ja miałem tą niezwykłą przyjemność po tych ulicach z nim biegać. Jako jego tam bezpośredni przełożony, jeszcze naczelnik wydziału i razem żeśmy za tak zwane ucho tych naszych złoczyńców wyciągali i stawiali przed wymiar organów ścigania, jak i wymiar sprawiedliwości. I widzę, że pan komendant ten potencjał cały czas, krótko mówiąc, wykorzystuje i w kolejnych jednostkach, których pan dowodzi i, i tym pionem kryminalnym się opiekuje, te wyniki są bardzo, bardzo dobre. Czy to pamiętam jeszcze w komisariacie, w którym pan służył, jak i teraz w komendzie powiatowej. Ale oczywiście sam lider Nie zrealizowałby tych obowiązków. Bez świetnej kadry i tutaj na ręce panów naczelników P G, bardzo doświadczonego pana naczelnika P G, pana naczelnika Wydziału Kryminalnego składam naprawdę ogromne podziękowania i jestem naprawdę pełen podziwu za, za te wyniki, takie naprawdę systematyczne, które osiągacie rok do roku w tej jednostce, na rzecz oczywiście bezpieczeństwa mieszkańców. Dziewięć takich obszarów, które są dla nas istotne w pionie kryminalnym. No muszę Państwu przekazać tę informację. Przez cały rok, miesiąc do miesiąca, te dziewięć obszarów było realizowanych przez tą jednostkę. To jest naprawdę, to jest chyba jedna z trzech jednostek, jak dobrze pamiętam, w garnizonie śląskim, która taki poziom skuteczności wykazywała przez cały rok, czyli bardzo systematycznie, bardzo, że tak powiem, skutecznie. Wykorzystam sytuację na ręce pani prokurator, ogromne podziękowania. Żeby nie świetna współpraca z prokuraturą i dla pana prezesa za współpracę z sądem, te wyniki by nie były możliwe do osiągnięcia. To zrozumienie właśnie po, po stronie naszych najbliższych partnerów, prokuratury i sądu, jest bardzo istotne, a przede wszystkim wsparcie wasze merytoryczne. Mamy bardzo wielu młodych policjantów również w służbach kryminalnych, którzy jeszcze wymagają tak zwanego doszlifowania, a ta wiedza od was, krótko mówiąc, płynąca do nich, jest naprawdę no, nieoceniona. Za to bardzo, bardzo dziękuję. Jest taki obszar związany z poszukiwaniami, szczególnie osób zaginionych. Świetnie sobie jednostka z tym radzi. Może troszeczkę mniej interesuje prokuraturę i sąd, ale są sytuacje, kiedy są wszczynane również postępowania przygotowawcze, bo okazuje się, że te zaginięcia nie kończą się w sposób taki radosny. Wiążą się również z takimi negatywnymi skutkami. Ja również tutaj dziękuję, bo wiem, że przede wszystkim w tych zaginięciach pierwszego poziomu wszystkie ręce na pokład idą i każdy funkcjonariusz ma zadania, ale też bardzo chciałem podziękować naszym zaprzyjaźnionym służbom mundurowym, panie komendancie Straży Pożarnej, panie komendancie Straży Granicznej, panie komendancie służb miejskich, Straży Miejskiej. Wiem, że często się angażujecie w te poszukiwania i wspieracie nas w tym zakresie. Bardzo, bardzo dziękuję. Bez was byłoby nam trudno. Pani dyrektor Zakładu Karnego również dziękuję. Nie tylko w imieniu policjantów z Raciborza, ale całego województwa. Ogromny zakład karny, wiele przedsięwzięć wykonujemy, jeśli chodzi o, o nasze działania, szczególnie operacyjne, o których za wiele tutaj nie powiem albo nie powiem nic, tak będzie najlepiej. Ale dzięki tej współpracy mamy naprawdę świetne wyniki. Jeśli chodzi o ten pion kryminalny, dodam jeszcze tylko tyle, że bardzo mnie cieszy, co jest dla mnie najistotniejsze, ta szybka, świetna reakcja na te zdarzenia o tym ciężarze najcięższym gatunkowym. Nawet ostatnie tutaj zdarzenie polegające na napadzie rabunkowym z udziałem obcokrajowca, no można powiedzieć, błyskawicznie została ta sytuacja rozwiązana, ale też te oczywiście związane z zabójstwami. Bardzo za to dziękuję, za tę reakcję.
Jeśli chodzi o pion prewencji, to również zasługa tej dobrej jak gdyby tendencji, czyli utrzymania na tym samym poziomie przestępczości, czyli, czyli braku jakichś tam szczególnych wzrostów, to również rola policjantów prewencji. Zatrzymujecie na gorącym uczynku, kryminalni mają mniej roboty, mogą się skupić na tych poważnych tematach, za co bardzo dziękuję. Duża liczba, <clears throat> przepraszam Państwa, trochę nie domagam, duża liczba interwencji, ale też i Wasza aktywność i w prewencji, i w ruchu drogowym to powoduje, że na tych drogach i na ulicach jest bezpiecznie. Wielkie za to dzięki. Profilaktyka, o której już wspomniałem, to oczywiście też obszar prewencyjny, za, za którą bardzo dziękuję. Duża aktywność i po stronie pani rzecznik, ale też całego zespołu profilaktyki. Świetnie, że to robicie. To na pewno pomaga właśnie w uświadamianiu o zagrożeniach i to też pomaga nam zbijać tą skalę przestępczości. Tak już na koniec, drodzy Państwo, ja za ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty szczególnie bardzo Państwu tutaj wszystkim zgromadzonym dziękuję. Moim drogim koleżankom, kolegom za świetną służbę, świetne wykonanie swoich obowiązków. No i na ten nadchodzący, a tak naprawdę już jesteśmy po pierwszym miesiącu roku dwa tysiące dwudziestego piątego, dużo zdrowia, wytrwałości, tego policyjnego szczęścia, aby Was nie opuszczało, samych tylko i wyłącznie pozytywnych sytuacji, aby tylko i wyłącznie pochwały, Wasze kierunki do Was trafiały. Dla pracowników cywilnych również ogromne podziękowania i też te życzenia. Przekażcie te życzenia swoim bliskim i te podziękowania, bo niejednokrotnie właśnie w tej takiej wzmożonej czujności, wzmożonych, krótko mówiąc, obowiązkach musieliście poświęcić czas, który powinien być dla nich przeznaczony służbie. I za to im podziękujcie, przeproście ode mnie, że musieliście niestety ten czas zostawić w tej służbie, a został on zabrany rodzinie. I podziękujcie za to, że Was wspierają, bo bez tego wsparcia byłoby Wam ciężko funkcjonować. Ja to doskonale rozumiem. Jeszcze raz życzę samych sukcesów w tym nowym roku i dziękuję za to spotkanie. Dziękuję bardzo.